Cześć, witajcie na kanale Wspieraj Kulturę. Ja nazywam się Robciu Jasiak i jestem człowiekiem od książek. Od ponad dekady zachęcam Was w internecie do czytania książek. Możecie mnie znać z takiej akcji jak Literacka Ulica, gdzie pytam nieznajome mi osoby na ulicach miastach, na wydarzeniach literackich o to, jaki jest ich ulubiony bohater literacki. Tak, to moje zdanie, a dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o wyjątkowej książce w trochę dłuższej formie niż zawsze. Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda wojna oczami dziecka? Nie żołnierza, nie polityka, nie osoby dorosłej, ale dziecka, które nagle traci wszystko, zostaje samo. Ja urodziłem się w osiemdziesiątym piątym roku. Tak, w tym roku kończę czterdzieści lat. Nie znam wojny, ale znam ją z historii moich dziadków. W Polsce od lat żyjemy w pokoju, ale wojna, ona wcale nie jest tak daleko. Dziś chciałem wam opowiedzieć o książce, która mocno mną wstrząsnęła. Książce, która pokazuje wojnę w sposób, który wcześniej nie znałem. Imperium Słońca Ballarda. Jeśli jeszcze o niej nie słyszeliście, to zostańcie do końca, a jeśli słyszeliście, to spojrzycie na to z mojej perspektywy, do czego zachęcam, bo naprawdę warto. Akcja książki dzieje się w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w Szanghaju. Poznajemy tam młodego chłopca z brytyjskiej rodziny imieniem Jim, który jest głównym bohaterem tej książki, który mieszka w tym wielkim, ogromnym mieście tętniącym życiem. Wydaje mu się, że wojna to coś odległego, coś, co jest daleko. Tak jak nam na co dzień, Polkom i Polakom, pomimo tego, że wojna toczy się za naszą granicą. Ale nagle wszystko się zmienia. Japończycy bombardują Pearl Harbor i zajmują Szanghaj. Jim, ten młody chłopiec, zostaje rozdzielony z rodzicami i zostaje sam w tym wielkim mieście dotkniętym wojną. Wyobraźcie sobie, że macie jedenaście lat i nagle zostajecie sami w obcym kraju, rozdzieleni z osobami, które kochacie najbardziej na świecie, czyli ze swoimi rodzicami. Zostajecie wrzuceni w świat, w którym nie macie już domu, jedzenia, bezpieczeństwa i rodziców. Jim musi nauczyć się przetrwać. Wiecie co? Jemu się to udaje. Ale za jaką cenę? W Polsce, kiedy mówimy o drugiej wojnie światowej, myślimy o Powstaniu Warszawskim, o Auschwitz, o obozach śmierci, o bitwach w Europie. Ale wiecie co? W Azji wojna była równie brutalna i to pokazuje ta książka. Japonia tam prowadziła jedną z najokrutniejszych kampanii. To właśnie tam miliony ludzi w obozach ginęło z głodu, z wycieńczenia, dotkniętych chorobami. I właśnie w takim świecie znalazł się główny bohater Jim. To nie była walka na froncie, to była walka, aby przeżyć każdy kolejny dzień życia i przetrwać. Przy opowieści o tej książce należy wspomnieć, jak ważna jest literatura i jak inne kategorie, dziedziny sztuki z niej czerpią. I tak stało się w tym przypadku Bo Steven Spielberg w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku zekranizował tę książkę. A główną rolę zagrał młody Christian Bale, którego bardzo lubię, między innymi za rolę w Mechaniku, w Batmanie, to przecież ikona hollywoodzkiego kina. Jak to często bywa, film różni się od książki. Spielberg dodał więcej emocji, więcej dramatyzmu, który oddziałuje na widza z ekranu. W książce dla mnie Jim jest trochę bardziej chłodny, bardziej zdystansowany, ale jedno, co mogę powiedzieć z czystym sumieniem, zarówno książka, jak i film zostają w głowie na długo i zostawiają w odbiorcy ślad, o którym trudno zapomnieć. I dlatego tak bardzo kocham mówić o książkach i zachęcać Was do czytania, bo to, co się ze mną wydarzyło po tej lekturze, nie umiem tego opowiedzieć słowami i dlatego zachęcam każdego i każdą z Was do przeczytania i do własnej interpretacji tej jakże uniwersalnej i ponadczasowej powieści. No i oczywiście proponuję również takie rozwiązanie, żeby najpierw przeczytać, a później obejrzeć film. Może to być w odwrotnej kolejności, ale warto zapoznać się z tymi dziełami po prostu. Teraz pytanie, dlaczego warto sięgnąć po tę książkę i poświęcić na jej lekturę swój, jak zawsze, drogocenny i ważny czas. Postaram się Was do tego przekonać i zachęcić, bo to będzie naprawdę niesamowita podróż. Po pierwsze, dla mnie to wojna z perspektywy dziecka. To zupełnie inna perspektywa niż ta, do której jesteśmy przyzwyczajeni. Po drugie, to historia, o której w Polsce, ze względu na to, że dzieje się w Azji, w ogóle się nie mówi, albo mówi się mało. Z pewnością po lekturze tej książki, to jest po trzecie, zmieni się wasza perspektywa myślenia o wojnie. Z pewnością nie ma tu bohaterstwa. Jest brutalna codzienność, walka o przetrwanie. Jest to, co w wojnie okropne i najstraszniejsze, brudne i surowe. Samotność, głód i choroby. I po czwarte, została napisana przez człowieka, który naprawdę to przeżył. Ballard jako dziecko sam był w japońskim obozie internowania. To nie jest fikcja, to są jego wspomnienia przetworzone na powieść. Warto też wspomnieć i odpowiedzieć na pytanie, czy ta książka zdobyła jakieś nagrody. Była nominowana do Nagrody Bookera, ale moim zdaniem jej największą nagrodą jest to, że do dziś pozostaje jedną z najwybitniejszych powieści wojennych. Jeśli Was interesuje to, co myślę, warto znać takie książki. Przypomina nam naprawdę, co oznacza wojna. Jeśli dotarłaś, dotarłeś do tego momentu, to naprawdę wielkie dzięki, więc koniecznie zostaw subskrypcję, zostaw lajka, zostaw komentarz, jaka jest Twoja ulubiona książka o wojnie i która Tobą naprawdę mocno poruszyła, a my jako projekt Wspieraj Kulturę jesteśmy w drodze do stu tysięcy obserwujących. Ta droga będzie długa, nie będzie łatwa, ale ciężka praca może przyniesie efekty właśnie dzięki Tobie, więc podrzuć ten film również znajomym. Mam nadzieję, że udało mi się przekonać Ciebie do sięgnięcia po tę książkę. Co więcej, mam nadzieję, że Ty również komuś ją polecisz. Bo tak naprawdę pomimo tego, że jest już nas tutaj dwadzieścia sześć tysięcy, to tych odbiorców i odbiorczynie zdobyłem dzięki krótkim relacjom, gdzie pytałem o bohatera literackiego, opowiadałem o książkach, ale w sposób do minuty. A teraz wybrałem zupełnie inną formę i mam nadzieję, że ona Ci się spodoba i będziemy miło wspólnie spędzać czas jako ekipa, jako załoga, jako sitwa. Wspieraj Kulturę. I najważniejsze dla mnie i mam nadzieję, że również dla Ciebie jest to, żeby ludzie czytali książki. Bo ja po prostu chcę Wam opowiadać o książkach, które są pełne emocji i które zmieniają mój sposób myślenia i zostają ze mną na długo. Mam nadzieję, że Ci się to spodobało. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Robciu Jasiak, człowiek od książek. Jeśli nie wiesz, od jakiej książki zacząć, możesz do mnie napisać maila na Instagramie, na Facebooku, na TikToku czy tutaj na YouTubie, a ja z chęcią pomogę Ci znaleźć książkę odpowiednią dla Ciebie. Ściskam.